Dzień dobry Państwu! Dominik Tarczyński za pomocą swoich amerykańskich kontaktów wyciągnął jasny konsensus. Amerykański rząd pod przewodnictwem Trumpa bardzo źle znosi uśmiechniętą władzę w Polsce. Rozumiecie, co z tego wynika? Mieliśmy naprawdę ogromne szczęście, że Karol Nawrocki został prezydentem. Bo gdyby pełną autonomię nad Polską przejęliby uśmiechnięci bojownicy, wtedy mielibyśmy naprawdę przechlapane. A teraz posłuchajcie, co powiedział Tarczyński.
Obserwując zachowania Tuska w trakcie kampanii wyborczej w Stanach Zjednoczonych, że jeżeli wygra Donald Trump, to te relacje będą fatalne. To znaczy, to nie będzie tak, że tych relacji nie będzie, bo wszyscy mówią, no Donald Tusk nie ma relacji z Donaldem Trumpem. Nie, te relacje są, tylko że są fatalne. Są takimi, które szkodzą niestety interesowi Polski. No nie da się nie zrozumieć Donalda Trumpa i jego decyzji po tym wszystkim, co napisano i powiedziano o nim w Polsce. I mam tutaj na myśli wypowiedzi tak Donalda Tuska, jak i Sikorskiego. No jeżeli nazywa się Donalda Trumpa ruskim agentem, który tam 30 lat temu został zwerbowany, no to dla Amerykanów myślę, że nie ma większej zniewagi, zresztą jak i dla wielu Polaków, jak być nazwanym ruskim agentem. A więc to jest konsekwencja tego, że ci ludzie byli przekonani, że Biden wygra, tak samo jak byli przekonani, że wygra Trzaskowski. To ich przekonanie o tym, że to zwycięstwo jedno i drugie im się należy, jest automatyczne i oczywiste. Pokazuje, jak słabymi politykami są, jak zadufanymi w sobie, zapatrzonymi w sobie. No i teraz będą tego konsekwencje. Donald Trump, oprócz tego, że jest prezydentem Stanów Zjednoczonych, no, wyśmienitym negocjatorem, no jest też człowiekiem, on pamięta takie rzeczy. No, na pewno te informacje o tym, co żona Sikorskiego o nim pisała, także dotarły, a więc to jest jeden element. Drugi element jest taki, że kiedy ja spotkałem się z szefową ministerstwa, jeżeli tak możemy powiedzieć, spraw wewnętrznych, bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych w Rzeszowie, ona mówiła bardzo jasno, jeżeli Karol wygra, będziemy mieli partnera do rozmowy, jeżeli przegra, będzie bardzo trudno. A więc spojrzenie na świat, spojrzenie na bezpieczeństwo, spojrzenie na Europę prezydenta Nawrockiego jest bardzo bliskie temu, które reprezentuje Donald Trump. I począwszy od tego, gdzie ma być armia, wojska amerykańskie, po inwestycje oraz to, kto powinien pełnić rolę lidera w Europie, jesteśmy sobie bardzo bliscy. To, w jaki sposób Niemcy zachowywali się w stosunku do Donalda Trumpa w trakcie jego wypowiedzi, co przypominam za każdym razem. Za każdym razem przypominam, jak oparli się w ONZ-cie i wyśmiewali Donalda Trumpa, który ostrzegał i mówił, jeżeli Niemcy nie przestaną współpracować z Rosją, staną się zależne od ich surowców. To się śmiali. A później za chwileczkę, miesiąc później zadzwonili do Polski, podzielcie się z nami gazem. A więc To jest skutek braku przewidywalności, wręcz powiedziałbym nienawiści do Donalda Trumpa, zacietrzewienia, stawiania własnego ego ponad bezpieczeństwo Polski. Ich zachowanie pokazuje, że w imię walki politycznej, interesu, osobistego interesu politycznego są w stanie ryzykować tak wiele.
Panie pośle, to, że Donald Trump ostrzegał, a z niego wówczas się śmiano na forum ONZ-u, pamiętamy. Pamiętamy także politykę, jaką prowadził względem Federacji Rosyjskiej Donald Tusk, ale 2 dni temu nie przeszkadzało to polskiemu premierowi na konferencji prasowej twierdzić, że on ostrzegał kraje Europy Zachodniej przed <laughs> współpracą z Władimirem Putinem. Mówił o tym także naszym partnerom natowskim.
To dlatego wykasował Reset z sieci, tak? Dlatego nikt nie może już zobaczyć serialu Reset, został zlikwidowany, a ci, którzy zrealizowali ten materiał, ten dokument, teraz profesor Cenckiewicz będzie miał zarzuty, czy ma zarzuty i chce się ich ścigać. Od wielu lat pokazywaliśmy i mówiliśmy o tym, jaki stosunek ma Tusk do Rosji. Sekciarski sposób przerzucenia odpowiedzialności na nas, na Prawo i Sprawiedliwość, jest typowym mechanizmem, którego dopuszczali się w najgorszych historiach, w najgorszych fragmentach historii ludzie, którzy byli odpowiedzialni za najgorsze reżimy. To znaczy powiedzieć, ty jesteś faszystą, ty jesteś taki albo inny, a teraz nazywają nas komunistami, raz faszystami, raz bolszewikami, raz współpracującymi z Rosją. Przecież pamiętamy, jak patrioci byli nazywani na Marszu Niepodległości, że to 60 tysięcy faszystów, przecież to ich koalicja, Verhofstadt mówił o nas w taki sposób, teraz jesteśmy komunistami, właściwie współpracującymi z byłym oficerem KGB. Myślę, że wszystko to pokazuje, że to my jesteśmy przewidywalni, bo proszę pamiętać, głównym zarzutem do nas było także to, że my nie mamy przyjaciół, że my jesteśmy nieprzewidywalni, że nikt nas nie lubi na świecie, tym bardziej w Europie. Okazuje się, że największe państwo, najsilniejszy sojusznik, największy i najważniejszy w NATO jest partnerem prezydenta, który właśnie wygrał, prezydenta popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość. W Europie okazuje się, że to już nie tylko Węgry i Włosi, ale także inne państwa w swoich wyborach, szczególnie już teraz lokalnych, pokazują, że idą w stronę konserwatyzmu, bo mówią, mamy dosyć tego szaleństwa i niebezpieczeństwa. I okazuje się, że jedynym izolowanym i nielubianym jest Tusk, który jedzie w drugim wagonie, jest Tusk, który nie bierze udziału w rozmowach Wielka Brytania, Niemcy i Francja, jest Tusk, który nie jest zaproszony jako premier do rozmowy z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Jedynym przyjacielem, który ci został, jest Giertych teraz. Siedź z Giertychem i trolujcie na Twitterze. Taki jest efekt waszej europejskości, waszej polityki otwartości, waszego polubienia przez wszystkich na świecie. Jedyny, kto cię lubi, Tusk, to jest Giertych, ale już nie będę wspominał.
To
Coś więcej chciałem powiedzieć, ale się powstrzymałem.
panie pośle, mamy niewątpliwie dużą dynamikę rozwoju. Sytuacja międzynarodowa jest jaka jest. Natomiast jak widzi pan dzisiaj
No jest taka, jaką już stworzył, przepraszam, jest taka, jaką już stworzył Tusk, bo sytuacja międzynarodowa, oczywiście wojna, są rzeczy, na które nie mamy wpływu, ale odnaleźć się w tej sytuacji, zadbać o Polskę, stworzyć relacje. My nie jeździliśmy sobie do Stanów Zjednoczonych w trakcie kampanii i wcześniej na wakacje. Ja tam jeździłem za własne pieniądze i byłem tam i pracowałem, aby te relacje były możliwe teraz. To, co dzieje się teraz, to, że prezydent, po pierwsze, że Donald Trump wygrał, Polska Polonia miała bardzo wielki udział w Pensylwanii. 184 tysiące ludzi wzięło udział, znacznie więcej niż w przeszłości. W Pensylwanii był to swing state. Wiemy dokładnie, jak to wyglądało. Wiemy, jak wyglądała nasza praca, szczególnie praca prezydenta Karola Nawrockiego w kampanii, co mówił o relacjach ze Stanami Zjednoczonymi. Jeżeli ty nie wierzysz we własny naród, nie wierzysz we własne siły, we własne możliwości, we własne talenty, nie jesteś w stanie zbudować pełnej godności i równowagi godnościowej współpracy z innym państwem. A więc to nie jest tak, że my jesteśmy zakochani w Stanach Zjednoczonych, oddajemy hołdy i tylko na to stawiamy. Nie, stawiamy na swoje talenty, na swoją siłę. Nie znam państwa w historii świata, które przez 123 lata nie było na mapie, podniosło się, rozbudowało, urosło w siłę i pokazało, że może być perłą Europy. Używam stwierdzenia perła Europy, ponieważ mówię o tym od dawna. Przeniesienie wojsk z Niemiec do Polski nie było symbolicznym aktem w trakcie pierwszej prezydentury Donalda Trumpa. Pokazało, że Polska nie może być absolutną perłą militarną, gospodarczą i może być hubem, to ja nie lubię tego określenia, ale takim hubem gospodarczym, który będzie rozdawał karty w całej Europie. I o to chodzi, jeżeli chodzi o relacje i zdenerwowanie Niemiec. Niemcy nie chcą utracić tej swojej pozycji, ale de facto oni ją już utracili. Wiemy, co się dzieje w gospodarce niemieckiej. Wiemy o tym, że z jakiegoś powodu obecny rząd Merza ma najniższe notowania w historii. Co więcej, po raz pierwszy AfD jest na pierwszym miejscu. Ci, którzy byli wycinani, ja ich nie chwalę, ja ich nie podziwiam, stwierdzam fakt. Mówię, że Merz w tej swojej otwartości europejskiej ponosi porażkę tak samo, jak porażkę ponosi Donald Tusk, bo kolejne badanie pokazuje, że to prezydent powinien mieć większą, według Polaków, większą władzę, większy wpływ na rzeczywistość polityczną niż dzieje się to teraz, niż jest to zapisane w obecnej konstytucji. A więc za 2 lata wrócimy z większością konstytucyjną i bardzo wiele się zmieni. Tusk będzie mógł z Merzem sobie wsiąść w samolot i polecieć do jakiejś byłej Kolonii tam sobie odpoczywać. Na to liczę, że we dwóch będą na emeryturze obserwować to, co dzieje się w Republice. Na to zasługują.
Panie pośle,
Potrzebujemy poważnych ludzi. No ktoś musi być poważny, panie Tusk, cytując właśnie pana. Wczoraj Tusk powiedział, no ktoś musi być poważny. No i jest poważny, jest poważny prezydent Nawrocki, jest poważnie traktowany, zajmuje się poważnymi rzeczami, a nie idiotyzmami. Nagrywanie spotów na jachtach z tekstem muzyki raperskiej, w której padają bluźnierstwa i to jest twój PR, Tusku, twoi ludzie, geniusze, geniusze od PR.
to o jachty, panie pośle.
Przecież Amerykanie tego słuchają, znają język angielski, ośmieszasz Polskę, człowieku.
To